Sala wypełniona po brzegi. Tak wyglądała premiera książki pod tytułem Miasto wygnańców Zgorzelec 1945-50, którą napisał historyk zgorzelczanin Piotr Pietryk. Niemal cały nakład został wykupiony w ciągu miesiąca.
No jest problem, ponieważ już wszystkie egzemplarze generalnie zostały wysprzedane i wypadałoby jakiś może dodruk, nie wiem. Nikt się nie spodziewał, że aż tak uda się to wszystko nam, bo to chyba związane jest z rocznicą 80 lat polskiego Zgorzelca. I to się wszystko razem tak ładnie uzupełnia. No i nie ma. Książka wypełnia taką lukę o historii polskiego Zgorzelca, bo mówi o tym najciekawszym czasie, czyli o jego początkach. Dotychczasowe publikacje dotyczyły raczej tylko takiej perspektywy lokalnej, a w tej książce no, mamy taką trochę kwestię globalną, czyli spojrzenie na to z perspektywy Europy, zmian, kształtu granic, jak to wszystko się zmieniało i w tym wszystkim no, znalazł się nasz Zgorzelec. Jak te wszystkie meandry, zawiłości historii no, spowodowały, że część miasta trafiła do Polski.
Spotkanie autorskie odbyło się w Europejskim Centrum Pamięć, Edukacja, Kultura na terenie Stalagu 8A z inicjatywy Zgorzeleckiej Biblioteki. Frekwencja przeszła najśmielsze oczekiwania, co oznacza, że pozycja była bardzo oczekiwana na lokalnym rynku.
Bardzo ważna pozycja, dlatego że ona opiera się na dokumentach tych, które tworzyli mieszkańcy, pierwsi mieszkańcy Zgorzelca, na dokumentach wyciągniętych z różnych archiwów, a jest to niezwykle trudne dla naszego miasta, bo te archiwa, te dokumenty są bardzo rozproszone, bardzo. Także wszystko to jest daleko, wszystko to jest gdzieś tam pochowane, nieuporządkowane, a Piotrek Pietryk zrobił coś bardzo istotnego. Starał się to jakoś poukładać i zrobił to doskonale. Świetna książka, którą świetnie się czyta, szczególnie dla mieszkańców naszego miasta, myślę, że nie tylko. A jednocześnie on pisze nie tylko o Zgorzelcu jako takim, ale nawiązuje do takiego szerokiego kontekstu historycznego.
Trzeba było to wszystko wertować, te akta, no ale dzięki temu odtworzyliśmy historię, która była wygumkowana, czyli lata 45-50. Władza komunistyczna no, starała się zatrzeć takie niekorzystne dla niej zjawiska. Tutaj w tej historii to wszystko miało być wymazane z przeszłości, miała być tylko teraźniejszość. Wszystko, co było niemieckie, o tym nie można było mówić. No i przez ileś lat komunistom się to udawało, ale dzisiaj mamy szansę, że możemy to wszystko ładnie wyjaśnić i odkryć.
Spotkanie poprowadzili Kinga Hartman, szefowa Fundacji Pamięć Edukacja Kultura oraz Kazimierz Wójcicki, publicysta, politolog, filozof.
Książka świetna, na podstawie bardzo gruntownych badań.
Absolutnie profesjonalna i no bardzo dobrze, że ona się ukazuje, bo tak gruntownej pracy o tym okresie nie było. Ja sam jestem zazdrosny, bo ja napisałem taką książkę o Zgorzelcu 45-89, ale tutaj mój młodszy kolega historyk w ogóle bije mnie w poszukiwaniu źródeł, szczegółowości we wszystkim. I znakomita książka, ja myślę, że ona, pan Pietryk jest nauczycielem, i aż się prosi, żeby to była w związku z tym książka, która byłaby wykorzystywana w szkołach w całym regionie.
Spotkanie to okazja do poruszenia wielu historycznych wątków związanych ze Zgorzelcem i okolicami, wszak prace nad publikacją trwały 3 lata.
Szczegółowość i rzetelność tego opracowania przede wszystkim. Natomiast ja polecam gorąco rozdział o skarbach. Bo trochę sensacji, ale nie w żadnym wypadku nie taniej sensacji. Książka daje się, dobrze się czyta i można ją czytać tak nie po kolei, tylko tak wybierać sobie rozdziały najpierw, które najbardziej kogoś interesują, a te skarby polecam na początek.
Jak dodaje sam autor, podczas pracy nad książką wiele udało się odkryć, a oprócz skarbów były także inne ciekawe wydarzenia.
Dwa motywy. Jeden motyw, sam początek, pierwszy miesiąc, bo jest najwięcej się okazuje źródeł na ten temat i to jest pięknie, bo to trzeba było fajnie jak śledztwo przeprowadzić, jak biegły śledczy poukładać, bo każda interpretacja mówi o czymś innym, a jeżeli się te puzzle poukładało, to wyszedł taki prawdziwy obraz tego, co się działo. I drugi motyw to jest walka polityczna. Nawet sobie sprawy nie zdajemy, do jakich tu dochodziło starć pomiędzy ugrupowaniami, czy tam Polskim Stronnictwem Ludowym, czy PPR-em, czy PPS-em. Jak to wszystko w tych tajnych teczkach, które obecnie znajdują się we wrocławskim PN-ie, no, wybrzmiewają, do jakich tutaj sytuacji dochodziło.
Spotkanie autorskie to także nawiązanie do współczesności oraz pytania od publiczności. Całość trwała ponad godzinę, a jeśli doliczyć autografy i wspólne zdjęcia, to zeszło ponad 2 godziny. Publikacja to nieznany dotąd czas w historii Zgorzelca, dziś już opisany i udokumentowany. Kolejne spotkanie z autorem odbędzie się 27 marca w kinie Pozanowa w Zgorzelcu o godzinie 18.